Dzisiaj wyjątkowy odcinek, mamy gościa specjalnego. Jest z nami prezydent Łodzi Hanna Zdanowska.
Witam Panią, witam Państwa.
Pani prezydent, przed nami wyjątkowy rok.
Tak, witamy 2021 rok w tym szczególnym miejscu. W tym roku zakończymy budowę inwestycji, na którą myślę, że wszyscy czekamy. Orientarium będzie największą atrakcją i najnowocześniejszym tego typu obiektem nie tylko w województwie łódzkim, nie tylko w Polsce, ale ośmielam się stwierdzić, że myślę, że jednym z najnowocześniejszych tego typu obiektów w Europie. Warto podkreślić, że Orientarium będzie obiektem całorocznym, dzięki czemu będziemy mogli komfortowo spacerować tutaj również jesienią i zimą. To naprawdę ogromna przestrzeń, doskonała rozrywka dla całych rodzin.
Obserwuje Pani tę inwestycję od samego początku. Proszę powiedzieć, na co Pani najbardziej czeka?
Rzeczywiście śledzę budowę od początku i jestem bardzo ciekawa, jak finalnie będzie wyglądało to miejsce. Już w tej chwili robi wrażenie, a kiedy wszystko zostanie wykończone, to na pewno będzie to spora atrakcja. Przede wszystkim zwierzęta, bo myślę, że wszyscy czekamy na zwierzęta, które tutaj zamieszkają, które będą miały naprawdę doskonałe warunki do życia. Nie mogę doczekać się osobiście słoni, dla których przygotowaliśmy olbrzymią przestrzeń, niespotykaną chyba w innych ogrodach zoologicznych tego typu. Wszyscy czekamy też na podwodny świat i na tunel z rekinami. A ponieważ kocham człekokształtne, czyli bardzo się cieszę, że przyjadą do nas również orangutany, bo myślę, że ten gatunek szczególnie zasługuje na szczególną atencję z uwagi na zagrożenie w świecie naturalnym.
Korzystając z okazji, chcemy złożyć noworoczne życzenia łodzianom. Pani prezydent, czego możemy życzyć?
Przede wszystkim, żeby ten rok, który właśnie się rozpoczął, był zdecydowanie lepszy od poprzedniego. Żeby z każdym dniem, każdą godziną przede wszystkim wracała normalność, żebyśmy znowu mogli się uśmiechać i radować tym, że żyjemy w świecie wolnym od pandemii, czego z całego serca życzę. I żebyśmy mogli się właśnie spotkać tu, w tym miejscu, już wolni od wszelkich obostrzeń, żebyśmy mogli cieszyć się i radować bliskością przede wszystkim swoich najbliższych, których tu z pewnością będziemy przybywać, ale również możliwością obcowania z tą niesamowitą przyrodą.